Cześć! Trudno uwierzyć, ale już jest maj. Kwiecień minął mi bardzo, bardzo szybko i nie wiem dlaczego, bo nic specjalnego się w tym kwietniu nie wydarzyło. Jakoś tygodnie się ciągnęły, a się nagle okazuje, że jest maj. W kwietniu poznaliśmy sporo nowych gier i będzie o nich na początku. Będzie również segment z matem, odpowiem na Wasze pytania i na końcu będę miała pytanie do Was. Pierwszą z nowo poznanych gier było Maglev Metro. I Maglev Metro to jest gra, w której będziemy budowali swoją sieć komunikacji miejskiej, gdzie będziemy prze-, przesuwali różnych pasażerów z jednego miejsca do drugiego, dowozili ich tam, gdzie chcą i będą oni nam wtedy usprawniali nasze akcje. Bardzo ciekawa gra, bardzo piękne wykonanie, językowo niezależna w większości. Sprawdźcie, jeżeli macie okazję. Kolejną grą był dodatek do Marvel Champions Galaxy's Most Wanted. Jeżeli lubicie Marvel Champions, jeżeli gracie w tę grę, to ten dodatek jest naprawdę przecudny. Jest to kampania, w której przenosimy punkty z, ze scenariusza na scenariusz, które wydajemy na nowe karty. I te scenariusze są, niektóre są bardzo proste, niektóre są strasznie trudne, ale naprawdę jest to świetna zabawa. Jeżeli jesteście fanami Marvela, lubicie te klimaty, to ta, ten dodatek jest naprawdę warty polecenia. I mamy tam oczywiście Groota i Rocket Raccoon. Z kolejną grą zostajemy w uniwersum Marvela i mamy Splendor Marvel. Ja Splendora nie lubię. Pierwszego podstawowego Splendora nie lubię. Dla mnie jest nudny, e, jest powtarzalny, jest tak jakby jedna ścieżka do wygranej i jakoś nie, nigdy mnie to nie wciągnęło. W wersji marvelowskiej tej gry jest ta ścieżka trochę bardziej pokrętna, e, jest na pewno to bardziej rozbudowane, ale też nie jakoś niesamowicie kosmicznie, że ta gra się zmienia. To jest cały czas ta sama gra, w której zbieramy żetony danego koloru, żeby kupić karty, ale wtedy mając, e, daną liczbę znaków Avengersów musimy, dostajemy kartę, która daje nam kolejne punkty. No i mamy też kartę Rękawicy Nieskończoności, ale żeby ją otrzymać, musimy mieć daną liczbę punktów i po jednej karcie z każdego koloru, także to trochę nam tutaj to, e, utrudnia sytuację, bo musimy iść we wszystkie strony, musimy zdobyć po jednej, po jednej z każdego koloru, także jest to dużo lepsze niż podstawowy Splendor, no i taki smaczek dla fanów Marvela. Kolejną grą są Kroniki Zbrodni tysiąc dziewięćset. My tę grę przeszliśmy od razu na samym początku kwietnia, jak tylko wyszły scenariusze i w ogóle zapomniałam w ogóle o niej coś, cokolwiek zrobić. Um, zrobię tutaj, tak krótko. Kroniki Zbrodni, jeżeli je znacie i lubicie, to to będzie coś, co Wam się na pewno spodoba. Ja pierwszych podstawowych Kronik Zbrodni nie lubiłam, nie spodobały mi się em, i bardzo tak niechętnie do nich podchodziłam. No i potem pojawiła się seria Millennium, dostałam te tysiąc czterysta do zrecenzowania, dostałam prototyp najpierw i pierwsza sprawa była dużo lepsza niż te sprawy, które były właśnie w tych poprzednich kronikach i nie wiem, czy to było tak, jak one to były, były napisane, mimo że nawet epoka się nie zgadzała, no bo w tysiąc czterysetnym roku nie było telefonów, ale no jakoś się to udało zazębić i ta cała, właśnie ta pierwsza część tej serii była super. No i przyszło tysiąc dziewięćset, które teraz łączy w sobie trochę escape roomów, jeżeli, właśnie z tym, Z tą grą detektywistyczną, bo mamy zagadki, które musimy wykonać w trakcie naszego scenariusza, żeby dostać różne rzeczy po drodze i naprawdę działa to prześwietnie. Jeżeli jesteście fanami Kronik Zbrodni, jeżeli jesteście fanami escape roomów, to część tysiąc dziewięćset jest na pewno dla Was. No i pojawili się również Tiny Epic Pirates z Kickstartera i to jest gra w stylu pick up and deliver, czyli podnieś kostkę tutaj, zanieś ją tam, zdobądź pieniądze, pieniądze wymień na punkty. I kto pierwszy zakopie trzy skarby, wygrywa grę. I mimo że jest to tak prosta gra, jest naprawdę świetnie rozwiązana. Fajnie, że budujemy tę mapę za każdym razem inną. Fajnie, że są te statki, które gdzieś tam krążą też po okolicy i mogą, mogą nas naparzać, tym bardziej, że one są sterowane przez naszego przeciwnika. Ostatnio mieliśmy duży przypływ gier w stylu właśnie Pick Up and Deliver, gdzie było właśnie Maglev Metro, Wenecja, Tiny Epic Pirates i jeszcze teraz mamy kolejną, która będzie na liście Blooming Industry. I z tego wszystkiego Tiny Epic Pirates jest całkiem wysoko na tej liście, bo jest to prosta gra, mała, kieszonkowa, która daje wrażenie takiej większej gry, bo my rozbudowujemy swoją załogę, mamy ten statek, rzucamy kośćmi, cały czas coś się dzieje, to nie jest to nudna gra, to nie jest gra, w której będziemy siedzieć i czekać na swoją kolejkę bardzo długo. Także jeżeli lubicie gry o piratach, jeżeli lubicie gry w stylu właśnie Pick Up and Deliver, to Tiny Epic Pirates naprawdę są warte uwagi. Kolejną grą było Tekhenu Obelisk Słońca i to jest gra, której ja patronuję medialnie. Widzieliście już pewnie jakieś zdjęcia, widzieliście już pewnie recenzje i pewnie się zastanawiacie, dlaczego tak szybko te recenzje wchodzą. Dlatego, że ja w te gry gram gdzie indziej też. To nie jest tak, że dostaję kopię moją recenzencką czy kopię właśnie patronacką, bo jeżeli ja jestem patronem, to ja wiem, czemu patronuję. To nie jest tak, że ja po prostu mówię, hej, ja chcę być patronem, mimo że nie mam pojęcia, co to jest. Ja mam trochę jakiegoś researchu tam robię, oczywiście, jeżeli mogę, to gram w tę grę wcześniej. Także Tekhenu to jest gra, która z tej całej serii T od Dawida Turciego i Daniela Tascini gdzieś tam się um, plasuje całkiem wysoko, bo jest, no na razie Teotihuacan mi nie pobija. Teotihuacan z dodatkiem, od razu mówię, dodatkami. E, jest gdzieś tam pod nim, jest może na równi z Trismegistusem i jeżeli lubicie te gry, jeżeli lubicie pogłówkować, jeżeli lubicie e, planować do przodu na wszystkie swoje tury, jeżeli wiecie, kiedy ta gra się kończy, że chcecie trochę niepewności, trochę losowości, to Tekhenu jest naprawdę bardzo dobrą grą, jest świetnie wykonane, chociaż chciałabym, żeby te zasoby w tym jednak nie były żetonami, a były czymś lepszymi, to sobie gdzieś tam zupgrade'uję po drodze. Ale jeżeli lubicie gry tego typu, jeżeli lubicie serię T, to Tekhenu jest naprawdę must have. Kolejną grą była Kamienna Mandala i to jest kolejna gra, której patronuję i Kamienna Mandala jest przepyszna, jest piękna, jest relaksująca. To klikanie tych płytek to jest coś, co może mi się śnić po nocach, ale w bardzo przyjemnych snach.
E, jest taka, jak już mówiłam, joga dla umysłu, gdzie nie dość, że będziemy rozciągać ten nasz umysł, no to będziemy też się przy tym relaksować. Razem z Kamienną Mandalą przyszła do mnie Sierra West i jeszcze w całość tej gry nie zagrałam, dlatego nie ma jeszcze jej recenzji, jeszcze nic o niej nie mówiłam. Jest to gra z kilkoma modułami, gdzie pierwszy moduł jest taki dość prosty. Są potem dwa moduły, na które czekam, żeby je ograć. Jest to Gorączka Złota i Bandyci chyba. No i jest potem moduł o łowieniu rybek. Nie wiem, czy to jest coś do końca w moich klimatach, ale zobaczymy, jak ogram to wszystko, to Wam coś więcej o tym powiem. Przyszły do mnie również dwie gry z I P N-u, o których filmik będzie już też za chwilę i jest to O R P Orzeł i Bitwa Warszawska. O ile Bitwa Warszawska nam nie przypadła do gustu, bo wydawała mi się zbyt przekombinowana, jeszcze nie zagrałam w dobrą grę o Bitwie Warszawskiej, mimo że wyszły dwie ostatnio, bo jeszcze wyszła ta od Zielona, Zielonej Sowy. I wydaje mi się, że to, to jest temat, który jest fajnie, że go poruszamy, bo jest to oczywiście historia. No i w tej em, wersji I P N-owskiej jest cała książeczka, połowa, nawet więcej niż połowa książeczki z zasadami to, są, to jest historia i to jest ona w dwóch językach, co jest też super, bo, bo książeczka jest, jest też po angielsku. Ale ta gra wydaje mi się trochę niezbalansowana, tam jest trochę problemów, jeżeli chodzi o bitwy. Um, o tym będzie więcej właśnie w filmiku, w których o tych grach opowiadam, ale O R P Orzeł z kolei jest całkiem dobrą grą, jest to, to obydwie są dwuosobówki i O R P Orzeł to jest gra, w której em, mamy ukryte ruchy, w której jedna osoba steruje właśnie e, O R P Orzeł i stara się przedostać Stalina do Wielkiej Brytanii, a z kolei przeciwnik stara się temu zapobiec. Jest to naprawdę bardzo fajne, e, fajne rozwiązanie dla takich gier typu właśnie Hidden Movement, gdzie nie widzimy, co nasz przeciwnik robi. No i fajnie, bo można przy tym też się nauczyć historii, to też ma książeczkę z historią, a także jeżeli jesteście fanami gier wojennych, historycznych, jeżeli chcecie na przykład swoje dzieci wprowadzić w ten temat, to to jest bardzo fajna seria. Kupiliśmy też nowy Project Elite. My jesteśmy wielkimi fanami Project Elite i mieliśmy tę pierwszą wersję, pierwsza wersja, która była, no, pomalowaliśmy ją sobie, ale ona już była, no nie wiem, wydawało mi się, te figurki wyglądały jak z mydła, to wszystko robiło się takie trochę mle. No i była kolejna wersja na Kickstarterze i jej nie wsparliśmy, bo mieliśmy to podstawową, no ale ktoś sprzedawał tanio e, dru-, drugą wersję, to kupiliśmy od razu. Pierwsza od razu się sprzedała też, także mieliśmy jakiś deal fajny. I naprawdę Project Elite to jest gra, która no, jest przedziwna, bo jest to świetna, szybka turlanka o zabijaniu kosmitów, pełno figurek, e, duża mapa, ale zasady są niesamowicie proste. Jest to gra na czas, jest to gra, w której runda trwa doku-, dokładnie dwie minuty, potem szybko sobie przez-, ustawiamy wszystko do kolejnej rundy, czas start i jedziemy z następną rundą, także ta gra zamyka się w pół godziny.
Mimo że to jest duża plansza, dużo figurek, karty i ludzie mogą się trochę tego przestraszyć, ale Project Elite naprawdę, naprawdę ma u nas bardzo wysokie miejsce, jeżeli chodzi o gry kooperacyjne, gry na czas. No i dwie ostatnie gry. Jedną była Łąka od Rebela i jeju, jak ja czekałam na tę łąkę. Ja wiem, miałam dostać kopię już dawno temu, ale oczywiście Brexit wszystko popsuł, więc zamówiłam sobie ją ze sklepu po angielsku, ale potem się okazało, że jednak ją dostanę. I jaka ona jest niesamowita. Ja jestem, no Matt jest pod jeszcze większym wrażeniem niż ja. Jemu się ta gra podoba pod każdym względem. Grafiki są no, nie z tej ziemi, są przecudne, mechanicznie jest bardzo ciekawa, jest to budowa tablo, to jest coś dla fanów na przykład Na skrzydłach czy Tajemniczego Ogrodu, ale jest, przewyższa ten Tajemniczy Ogród. Tajemniczy Ogród u nas pójdzie na sprzedaż. Łąka jest lepsza, łąka jest ciekawsza i musicie trochę poczekać, zanim zrobię filmik, pewnie będzie w przyszłym tygodniu, może trochę później, ale naprawdę no jest, jest niesamowita. Bierzcie po dwie. I ostatnią grą była gra, która będzie na Kickstarterze w czerwcu. Jest to Blooming Industry. Jest to gra o tulipanach, które będziemy na swoich farmach hodować, zbierać i dowozić je na rynek. Wszystko opiera się na mechanice tile placement, czyli układamy płytki z właśnie polami tulipanów i z kanałami i będziemy musieli ułożyć je tak, żeby mieć jak największą farmę, żeby jak najszybciej te tulipany dostarczyć. Więcej tych tulipanów się sprzeda, tym ta cena ich spada. Jest to trochę wyścigu, trochę tutaj um, też przeszkadzania sobie nawzajem, bo możemy karty, płytki dokładać na mapie w którym, w jakimkolwiek miejscu, także możemy blokować naszego przeciwnika, możemy ich kanał zmieniać, rotację jego kanału, który popłynie nagle gdzie indziej, jeżeli zbliża się za bardzo do rynku, także no jest w tym coś. I, to, i można w to grać do aż do sześciu osób i świetnie działa na dwie osoby, o tym też będzie kolejny materiał pewnie za tydzień. Dajcie znać pod spodem, jakie gry Wy poznaliście w kwietniu. No i teraz tak, pytanie do Was. Za dwa miesiące, dokładnie dwa miesiące, już nawet bez jednego dnia, bierzemy ślub i chcę, żeby ten ślub był, żeby to wesele miało trochę coś tam z planszówkami wspólnego, no bo jednak jest to nasze główne hobby. Mamy strefę gier, bo mamy takie piętro w tym budynku, gdzie będą stoły z grami imprezowymi, będzie The Mind, będzie Scroll, ta gra rysowana, będzie Wavelength, będzie kilka gier. No i chcemy też mieć gry trawnikowe, które będą na, na zewnątrz, będzie na przykład ta gigantyczna Jenga, czy będzie, będą kości takie duże, drewniane do grania na przykład w pokera. Także no, będzie kilka gier. Mamy mydełka dla gości, które mają w środku albo kostkę, albo mepla i one są wszystkie ręcznie robione, jeszcze ich nie zaczęłam, ale kiedyś zrobiłam gdzieś tam jedno, więc wiem, że potrafię. Więc to będzie kolejna, kolejna planszowa, tak, takie planszowe coś. Mamy heksy, które oznaczają, gdzie kto siedzi z ich imionami na tym.
Um, no i będzie bingo na stole. Każdy dostanie bingo i przy tym, jak będą robili te swoje przemówienia, to będzie można zakreślać, czy uwzględnili to, czy tamto. A czy macie jeszcze jakieś inne pomysły, co ja bym mogła zrobić, żeby to nie było głównie o planszówkach, bo to nie ma być tak, że to jest, że tam są same planszówki. Czy myślicie, że, czy myślicie, że to starczy? Czy może jest ktoś gdzieś, kto może mi powiedzieć, czy ja mogę na przykład napisać do wydawnictw o jakieś elementy, które mogę gdzieś tam na stole sobie rozłożyć, na przykład jakieś meble, które gdzieś tam mają jakieś e, produkcyjne problemy czy coś, także dajcie znać, czy wiecie, czy coś takiego w ogóle można zrobić i czy to by w ogóle miało sens. Teraz będzie segment z Matem, który gdzieś został mi tam zaproponowany. On będzie zgadywał, o jakich grach mówię, a ja będę po prostu mówiła ich nazwy po polsku i zobaczymy, czy mu się uda zgadnąć cokolwiek. Um, to może będzie śmieszne, może będzie nudne, nie wiem. Dajcie znać, czy w ogóle takie coś wam się podoba, czy mam więcej czegoś takiego robić, czy w ogóle nie chcecie już go widzieć. Brzdęk.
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 Brzdęk. Clank?
Yeah! Oh my god, how did you guess that?
<laughs> I don't know.
Right, you got a point. Second one, that's the longest one. Longer one. Yes, puzzle, it is longer. Szarlatani z Pasikurowic.
Say again.
Szarlatani z Pasikurowic.
Uh, am I allowed to look?
Uh, you're allowed to look. We do have this game. I'm only giving you the games we've got.
Uh, say, say one more time.
Szarlatani z Pasikurowic.
Champions of the World.
No. Quacks of Quedlinburg.
Ah!
Right. Now listen to this one because I think you know one word. Zamek Smoków.
Dragon Castle.
Yeah. You knew the Zamek, didn't you?
Yeah, and, and the, the, the sh- yes, yeah, Dragon
You know smoke, you know smoke, yeah. Uh, right. Na skrzydłach.
Nask?
Na skrzydłach. Two words.
Is it a game we have?
Yeah. I mean, it's two words in Polish. It doesn't have to be two words in English.
Mm. Say one more time.
Na skrzydłach.
Skrzydła.
Skrzydła.
I don't know this one.
Wingspan.
Oh!
Skrzydła is wings. Skrzydła. Uh, okay. You can ask for clues if you want. Posiadłość szaleństwa.
Posiadłość.
Posiadłość szaleństwa.
Szaleństwo.
You need a clue on this one.
Um, it's one of my favorite games.
Say again.
Posiadłość Szaleństwa.
Uh, Mansions of Madness.
Yeah! Uh, okay, you might know that one. Pięćdziesiąty pierwszy stan.
Pięcie.
Pięćdziesiąty pierwszy stan.
Uh, fifty-first State.
Yeah! Well done. Wyspa Kotów.
Isle of Cats.
Yeah! That's the easy ones now. Kroniki Zbrodni.
Chronicles of Crime.
Wicehrabiowie Zachodniego Królestwa.
Say again.
Wicehrabiowie Zachodniego Królestwa.
Say it one more time.
Wicehrabiowie Zachodniego Królestwa. It's puzzle.
Empires of the North.
No. Viscounts of the West Kingdom.
Ah.
Because we, we never say of the West Kingdom, do we? We just say Viscount.
Oh, it's hiding behind the cat.
Oh, yeah, yeah, yeah. Blame it on that. The last one. The longest one out of all those. But you're gonna guess it, because it's easy. Pomiędzy dwoma zamkami szalonego króla Ludwika.
Slow.
Pomiędzy dwoma zamkami szalonego króla Ludwika.
One more time.
Pomiędzy dwoma zamkami szalonego króla Ludwika.
Castles of Mad Between two castles of Mad King Ludwig.
Yay! Well done. So you got seven out of ten. Yeah.
Respectable.
Respectable. No i pytanie od Was, które zadaliście na Facebooku. Co Matt robi w pracy? On jest ekologiem, czyli on robi bardzo dużo, <laughs> on przytula drzewa. On, jeżeli budujecie dom, to on musi tam przyjść i zobaczyć, czy nie ma jakichś zagrożonych gatunków dookoła e, i dać Wam pozwolenie. Może on sprawdza, czy macie nietoperze w da- na dachu, bo tutaj jest strasznie dużo nietoperzy. E, sprawdza przy drogach, przy budowie dróg, czy nie ma jakichś też tam zwierząt, które są zagrożone. Em, no robi strasznie dużo, strasznie dużo, ale przez to, że on jest teraz dość wysoko, e, na dość wysokim stanowisku, no to tej pracy takiej właśnie jest coraz mniej, jest więcej papierkowej roboty i Trochę mu się teraz to nudzi, ale, ale to jest generalnie to, czym on się zajmuje. Ile mamy gier o kotach i jakich? Nie przygotowałam się, już, już mówię. Calico, bo to w sumie jest o kotach. Najlepsza gra o kotach z dodatkiem. Cat Chaos, to jest taka mała karcianka o kotach. To chyba wszystko. My nie mamy tak... Aha, mamy kłębuszki, ale to jest gra dla dzieci. Um, to chyba tyle. My nie mamy zbyt wielu gier o kotach. Nie wiem, czy tam jeszcze jest ileś dobrych gier o kotach, ale mamy te dobre. Dlaczego pokazuję gry, po których portfel płacze? No, przepraszam, ale taka moja rola. Um, ja chcę Wam pokazywać te dobre gry, chcę Wam pokazywać tych gier jak najwięcej. E, mój portfel płacze jeszcze bardziej, bo jak kupię grę, która jest taka sobie, to potem nie mogę jej sprzedać. Więc mój portfel płacze jeszcze bardziej. Także proszę nie marudzić. Dlaczego na półce jest coś poza kotem? Bo kot ma swój namiot. Kot ma namiot i on w nim nie śpi, a ja nie będę trzymała gier w namiocie, więc e, kot musi się e, no, zadowolić tym, co ma. A ma wszystko. Czy kot lubi rybki? On lubi wszystko, on, on żre, co mu dasz. Ten drugi nie, ona jest taka trochę bardziej wybredna, a on tam je, co mu dasz. Masz jedzenie, to jesteście best friends. Czy jest szansa na recenzję Tu i Tam, Cascadia i Parks? Tu i Tam i Cascadia będzie, ale jeszcze nie teraz. A Parks mogę Wam tutaj zrecenzować na szybko, powiedzieć, co o tym myślę. Grałam w Parks kilka razy i mnie nie, nie, nie chwyciło mnie. Parks jest bardzo podobny moim zdaniem do Tokaido, a ja nie lubię Tokaido. Mimo że to jest świetna gra, przepiękna, relaksująca, da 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 da. Nie lubię Tokaido, dlatego też nie polubiłam Parks, mimo że też jest pięknie relaksujące i świetne. Nie. Jakoś mnie to zupełnie było nudne. Jeżeli chcecie takiej gry o pięknych grafikach, o parkach narodowych czy o przyrodzie, bierzcie Łąkę. Parks jest takie, moim, moim zdaniem jest to przehypowane. Może też dlatego, że to jest gra dość taka prosta i może raczej do grania z niegraczami, z rodzicami. A my takich gier już kilka mamy i jakoś, no nie wiem, po tych kilku partiach, ja wiem, że mamy miejsce, w którym możemy zagrać w Parks, bo jest w kafejce, więc możemy w nią zagrać, jeżeli chcemy, ale no jakoś nie do końca czuję, że musiałabym je mieć na półce, mimo że jest przecudnie wykonana, że graficznie jest przepiękna, ja bym chciała mieć te obrazy na, gdzieś na, na ścianach, ale tak jakoś, nie wiem, wiało nudą trochę. To by było na tyle w podsumowaniu kwietnia. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać pod spodem, jakie gry, w jakie gry graliście w kwietniu i pomóżcie mi zorganizować coś planszowego na wesele. Do następnego razu. Na razie. A ktoś mi powiedział ostatnio, że to było takie fajne, jak mówiłam. Gdziekolwiek jesteście i cokolwiek robicie, róbcie to dobrze, ale to nie ma sensu. Gdziekolwiek jesteście i cokolwiek robicie, Gdziekolwiek jesteście, cokolwiek robicie, bądźcie szczęśliwi. Niech wam się wiedzie. Gdziekolwiek jesteście, cokolwiek robicie, grajcie w gry. Gdziekolwiek jesteście, cokolwiek robicie, bądźcie szczęśliwi. Szczęśliwi to jest takie trudne słowo. Gdziekolwiek jesteście, cokolwiek robicie, bądźcie szczęśliwi. <laughs> Nie trzeba być zawsze szczęśliwym. Gdziekolwiek jesteście, cokolwiek robicie, grajcie w planszówki. O.